O kurwa. Ale dziwna akcja. <laughs> Siema. Wstałem. Godzina... Kurwa, nie działa. Druga siedemnaście. Kurwa, nie wiem, czy widać. Zbiórka do pracy.
Pojedzone, popite, pijemy miksturkę, przetreningóweczkę i co? I lecimy robić pull.
Dobra, ogólnie jesteśmy po treningu. Fajnie wszedł trening, fajnie plecki dopompowane. Yy, ogólnie nie polecam tego planu treningowego. Nie bierzcie przykładu, <laughs> można powiedzieć ze mnie, osoby, które dopiero zaczynają. Dlatego, bo ja ćwiczę siedem prawie lat i nie będzie to dla każdego odpowiedni plan treningowy. To po pierwsze. Po drugie, pewnie ja nie ćwiczę z, żadny, z żadnym planem. Ja wchodzę na siłownię i dopiero wtedy myślę, co będę robił i na co mam ochotę robić. W miarę to w głowie sobie ustalam, żeby zrobić to, co mam zrobić, ale nie mam tak stricte planu treningowego. Zostało mi jeszcze dzisiaj cardio, którego nie zdążyłem zrobić. I, i, i jedziemy teraz posiłek potreningowy przekąsić. Dobra, mamy posiłeczek potreningowy. Yy, tak jak mówiłem, kurczaczek, który został, dokroiłem sobie pomidorka, yy, ogóreczek kiszony, żeby kurwa na kichę dobrze działało. I co? I ładujemy w niego i zaraz idziemy na cardio. Także let's go. Dobra. Yy, zrobiłem aktualnie spacer trzy godziny. No za dziesięć minut, ale dobiję sobie. Yy, siedemset dwanaście kalorii i dwanaście kilometrów na ten moment. To jest, to potraktowałem jako cardio dzisiaj. Yy, trzy godzinki, kurwa. Też mnie pojebało, ale no nieważne. Ważne jest to, że dzień jest zaliczony, robota jest zrobiona. Tak. Trening wykonany, dietka przypilnowana. O, w miarę, nie. Yy, w miarę. Kalorie się zgadzały bynajmniej. No. Yy, także robota wykonana. Kolejny dzień zaliczony. I jutro kolejny dzień wyzwań.
Dajcie znać w postaci łapeczki, jeżeli vlog Wam się spodobał. Zostawcie subskrypcję, dzwoneczek na rozwijanie tego kanału. Tworzymy, a może zacznijmy tworzyć wielką społeczność siłownianą. Może się uda. No. Niemniej jednak zostawcie coś po sobie w komentarzu i dzięki. Widzimy się na następnym.